Dzień dobry, dzień dobry, witam kochani na przesłaniu anielskim Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Wybieramy dzisiaj różowy kamień dla jedyneczek i żółty kamień dla dwójeczek. Kochani, patrzymy, wybierz sobie jedynka, dwójka i patrzymy. Gabriel, Archanioł Gabriel dla jedyneczki. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś Gabriel, Archanioła Gabriela działającego za pośrednictwem białego promienia, aby obdarzył Cię łaską i oczyszczeniem. Czas, byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów i schematów myślowych, które obniżają poziom Twoich wibracji. Archanioł Gabriel wniesie w Twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym, mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przysłonięte jest jedynie twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawnić się i ulecieć. I afirmacja: jestem czystym, świetlistym bytem. Twoje dzieci są strzeżone przez anioły, więc jeżeli się obawiasz, drodzy anielscy strażnicy moich dzieci, narodzonych i nienarodzonych, dziękuję Wam za to, że macie je w opiece i zapewniacie im szczęście i bezpieczeństwo. Proszę, kierujcie mną, abym był dobrym rodzicem i wzorem do naśladowania, zarówno dla dzieci moich, jak i innych ludzi. Nauka. Może trzeba zgłębić wiedzę, może warto y, zastanowić się, czy nie rozpocząć jakiejś nauki. To jest rozwój, tak? Poprzez naukę zdobywamy wiedzę, zdobywamy mądrość, którą możemy przełożyć w naszym życiu na y, właśnie na tę codzienność. Diament będzie Cię wspierał, poszanowanie własnej wartości. Pamiętaj, że jesteś cennym klejnotem Boga. Szansa na poznanie kogoś, do romansu. A, no, przy Kenaz, kochani, która nam dzisiaj wyszła, jak najbardziej tak, ogniście, ogniście i namiętnie. Wspólnota, porozmawiaj o swojej sytuacji z przyjaciółmi. Może jest coś, czym chciałbyś się podzielić właśnie z przyjaciółmi, a może po prostu łatwiej ci będzie, bo otrzymasz wsparcie, pomoc, ktoś cię wysłucha, ktoś podpowie.
Taki przekaz dla jedyneczki na poniedziałek, a dla dwójeczki cel. Anioły przypominają Ci, że wszystkie wydarzenia i ludzie na Twojej ścieżce zostali Ci tam celowo umieszczeni. Być może spotkanie z nimi ma Cię wzmocnić, dać szansę na wyjaśnienie lub wybaczenie zdarzeń z przeszłości, uwolnić od rutyny lub też uszczęśliwić. Ale też, kochani, po prostu możliwość taką odcięcia się od tego, co nie służy, tak? Wyjaśnienia i zakończenia w taki sposób, żeby to już nie wracało do nas. Ostatecznym celem Twojego życia jest czynienie tego, co sprawia Ci radość, daje satysfakcję, poczucie spełnienia. Poszukiwanie tych wartości sprawia, że podążasz szlakiem swojego przeznaczenia. Nie pozwól, by ktokolwiek lub cokolwiek zawróciło Cię z Twojej misji. Poproś swojego anioła, by pomógł Ci odnaleźć cel w sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujesz, lub też jeśli jesteś na to, na to gotowy, cel Twojego życia. Zbierz swoją moc i siłę woli. Konsekwentnie trzymaj się swoich zamiarów, by osiągnąć cel. Anioły będą Cię wspierać i odniesiesz sukces. I afirmacja: jestem silny i zdeterminowany. Stworzyłeś tę sytuację i masz dużo siły, żeby ją zmienić. Dziękuję Ci za pozwolenie mi na oparcie się na Twojej mocy i za przypomnienie o mojej własnej sile. Proszę, poprowadź mnie do określenia i uzdrowienia siebie zgodnie z Bożą wolą, tworząc spokój i błogosławiąc wszystkich wtajemniczonych. Więc tutaj ewidentnie energie mówią, żeby no, starać się zrozumieć tą sytuację, poprosić o pomoc też, tak, anioły, Archanioła Michała. Boska synchroniczność, więc zwróć uwagę, bo tutaj otwórz się na przekazy i wskazówki od Wszechświata, bo one tutaj będą. Pomogą Ci wyjść z tej trudnej sytuacji. Sodalit. Nawiązuj relacje towarzyskie lub przyłącz się do istniejących. Zawieraj zdrowe i zapewniające wsparcie nowe przyjaźnie i połączenia, angażując się w grupach ludzi myślących podobnie do ciebie, a więc tutaj buduj tą swoją małą społeczność. A w przeciągu kilku miesięcy coś tu pięknego ma szansę przyjść. Synchroniczność. Jesteś we właściwym czasie i we właściwym miejscu. I zwracaj uwagę właśnie na te przekazy, wskazówki, bo one tutaj będą przychodziły, ale też energia mówi, że jesteś we właściwym czasie, we właściwym miejscu, więc warto się zastanowić, tak, jakich zmian wymaga Twoje życie, no i postarać się odejść od tego, co nie służy. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Niech to będzie cudny czas dla każdego Ciebie. MiMeRuna.